Cześć, jestem Januszeq i witam w kolejnym odcinku na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku, jak po miniaturce oraz tytule widzicie, powiem wam, na czym będzie polegać moja nowa drużyna sportowa, którą właśnie zakładam. Więc tak, drużyna będzie się nazywała NP, co oznacza Nosacze Polskości, wiem, kreatywna nazwa. Na początku będzie kilka podziałów, czyli NP Gold, czyli Nosacze Polskości Gold, to będzie najlepsza, Nosacze Polskości Silver, czyli pod Goldem będzie druga najlepsza, oraz Nosacze Polskości AK, czyli to będzie Akademia. Później oczywiście będzie więcej tych podziałów, gdy będzie się rozrastać team. A żeby dołączyć, trzeba mieć suba z dzwoneczkiem, pisać kodzik w sklepie Kajon-Fisiu oraz nagrać film z hashtagiem #NP, a będę oglądał te zgłoszenia i gdy okaże się ktoś mega dobry, biorę go na rekrutację na 1v1, boksy oraz zwykłe, zadaję mu kilka pytań, a jeżeli mnie pokona do zera, dostaje się do gold. Gdy pokona mnie więcej razy niż będziemy grać, on będzie około 5 na rekrutację, dostanie się do silver, gdy ktoś mnie pokona raz lub mnie pokona w ogóle, a zauważy, że bardzo się stara, to dostanie się do nosaczy polskości Akademia. Oczywiście mikrofon działający bez szumów jest wymagany, no i żeby nie być tokskiem oraz żeby się tak jakoś mega nie rage'ować, wiadomo, troszkę można, ale bez przesady. I teraz taka uwaga, że każdy gracz może dostać rangi wyżej oraz rangi niżej w zależności jak będzie się starał oraz jaką będzie miał aktywność. A oferuję sparingi dla pierwszeństwo w nagrywaniu jakichś odcinków oraz pierwszeństwo w graniu customów ze mną. Gdy będzie więcej osób w teamie, może jakieś turnieje o nagrody, ale to wiadomo, musicie wspierać w sklepie. Treningi będą jakieś, gracze z goldów oraz silverów będą mogli wysyłać swoje najlepsze akcje, które pojawią się w filmach i oczywiście będzie do was link w opisie. Tak więc myślę, że propozycja wam się spodobała. Ja się z wami żegnam, zostawcie suba z dzwonem, łapę w górę, no i napiszcie, co o tym myślicie, no i cześć!